Współczesne sukcesy gigantycznych produkcji filmowych opartych na wykreowanej, fantastycznej rzeczywistości pokazują wyraźnie, że świat technicznych gadżetów nie zaspokaja wszystkich naszych potrzeb. Malarze wiedzieli to od dawna i wielu z nich, korzystając z realistycznych środków malarskich, nie zapominało o świecie fantastycznym, świecie duchowym. Niektóre prace Witolda Pruszkowskiego, choć powstały ponad 100 lat temu, mogłyby i dziś rozpalić wyobraźnię scenarzystów i scenografów filmowych. Ale także w skromniejszych obrazach, portretach jak ten, widać połączenie dwóch technik, które przynosi znakomite efekty. Umieszczona centralnie głowa dziewczynki namalowana jest bardzo realistycznie. Miękkie, lecz kierunkowe oświetlenie pada szeroko na prawą stronę lekko zwróconej w lewo twarzy dziewczynki. Ta jasność oświetlonej strony bardzo mocno kontrastuje z głębokim cieniem, w którym zaledwie domyślamy się lewej brwi, powieki czy rzęs. Dziewczynka patrzy nisko w prawy dolny róg obrazu, choć należałoby może raczej powiedzieć, że ona nie patrzy na nic, że patrzy w siebie. Na obrazie wszystko poza twarzą dziecka jest odrealnione. Możemy się tylko domyślać, w co dziewczynka jest ubrana, czy też na jakim tle stoi. W sumie niezbyt istotnym przedstawia się również tutaj jej fryzurę. Właśnie tak, przez zatarte, odrealnione kształty malarz dopowiedział zamyślenie dziewczynki. Przedstawił ją zanurzoną w świecie wewnętrznych wizji, a może marzeń. Byłoby dobrze, gdybyśmy mogli ten obraz zobaczyć naprawdę.